Dbasz o swój wzrok? Zrób to podwójnie. Kup dowolne okulary a szkła, do drugich dostaniesz za złotówkę. Tylko do końca roku specjalna akcja w salonach optycznych Italo Optica. Potrzebujesz okularów do jazdy samochodem, do czytania, progresywnych z redukcją grubości? Do drugiej pary okularów szkła za złotówkę. Łódź Wyszyńskiego 67, Zgierz Plac Kilińskiego 9, Parzęczewska 9, Głowno Plac Wolności 15. Infolinia 42 715 55 55 www.italooptica.pl.
Witam Państwa, Klaudia Muszyńska. Zaczynamy środowe wydarzenia Telewizji Centrum. W dzisiejszym programie powiemy m.in. o tym, jak aktywnie zgierzanie włączyli się w akcję przygotowania świątecznych paczek dla najbardziej potrzebujących, a także o tym, że mistrzem w pływaniu można być nawet po 90. Wola walki, praca nad sobą, pokonywanie własnych słabości, pasja. Tak o zapasach mówili młodzi zawodnicy, uczestnicy memoriału imieniem Marcina Kurpińskiego, który po raz 14 odbył się w Zgierzu. Na trzech matach zapaśniczych spotkało się ponad 155 zawodników, by walczyć o medale i miejsca na podium. Sportowcom towarzyszyła Justyna Zielińska.
To było kilka godzin pełnych emocji. Zarówno łzy radości, jak i łzy bólu można było zauważyć podczas zawodów zapaśniczych, które ściągnęły do Zgierza dzieci z całego kraju. Cel był jeden – walczyć i zwyciężyć.
Przede wszystkim czuję się bardzo dobrze. Jestem zdeterminowany, żeby wygrać.
Smak wygranej był radością nie tylko dla młodych zawodników, ale również dla licznie kibicujących im rodziców.
Jestem przeszczęśliwa, zadowolona, dumna przede wszystkim jestem z niego i bardzo go kocham.
Bez miłości rodziców, zaangażowania dzieciaków, ciężkich treningów nie byłoby sukcesów. W końcu zapasy to dyscyplina, która jak mało co hartuje charakter.
Te zawody mają służyć tylko i wyłącznie popularyzacji zapasów, żeby dzieci potrafiły rywalizować, potrafiły zrozumieć, co to jest zwycięstwo, ale też co to jest porażka.
Organizatorzy memoriału podkreślają, że są dumni i cieszą się z tak dużego zainteresowania wśród dzieci. Zauważalny jest fakt, że dziewczyny stanowią zdecydowanie mniejszą część wśród zawodników, ale te, które na macie stanęły, walczyły dorównując zaangażowaniem chłopakom. Praca na treningach to duży wysiłek sporej grupy ludzi, trenerów, rodziców, środowiska rówieśniczego. Ważnym elementem jest także wsparcie władz miasta, a na to młodzi zapaśnicy z pewnością mogą liczyć.
Myślę, że wspomaganie i tej dziedziny jest bardzo ważne dla tutaj Zgierzan, nie tylko, bo myślę, że to przyciąga i chociażby sponsorów, którzy mogą dodatkowo angażować się w wychowanie.
14. memoriał pokazał, że zgierskie zapasy to sport, z którego możemy być dumni. Pokazał także, że to nie tylko zabawa na macie, ale nauka przegrywania, próba charakteru, świetny sposób wychowania, jaki możemy zapewnić naszym dzieciom i młodzieży. Na dłuższą relację z memoriału imienia Marcina Kurpińskiego zapraszamy zaraz po wydarzeniach.
Niemal milion osób, aż tylu ludzi połączyła Szlachetna Paczka, czyli projekt polegający na pomocy ubogim rodzinom, którym darczyńcy przygotowują specjalne paczki. W tegorocznej akcji udział wzięli m.in. papież Franciszek i prezydent Bronisław Komorowski. Pomoc otrzymało niemal 20 tysięcy rodzin. Również mieszkańcy Zgierza włączyli się do tej niezwykłej akcji. Emila Okupska.
Klimat dobroczynności panuje nie tylko w familijnych produkcjach telewizyjnych, ale również w Zgierzu. Za nami 14. już finał projektu Szlachetna Paczka. Podczas minionego weekendu paczki przygotowane przez darczyńców dotarły do potrzebujących. Pomoc otrzymały rodziny, osoby starsze i samotne.
Jeśli któryś z darczyńców tutaj faktycznie chce pojechać do rodziny i rodzina wyraża zgodę na pojechanie do niej, no to jedzie z nami. Jeśli nie, to rozpakowujemy tu paczki, zapraszamy na kawę, herbatę, rozmawiamy chwilę i darczyńcy wyjeżdżają, a my jedziemy do rodziny. Jesteśmy w sumie w szoku, bo naprawdę tutaj darczyńcy się postarali, każdy z osobna. Rodziny dostają to, tak jak słyszeliśmy, bo na razie dopiero odwiedziliśmy 10 rodzin z tymi paczkami, żeby je zawieźć.
No to na razie są bardzo zadowoleni, bardzo szczęśliwi z tego, że ktoś w ogóle chciał im pomóc.
Każdy potrzebujący tworzył indywidualną listę potrzeb. Taką paczkę mogły zrobić pojedyncze osoby, rodziny, grupy znajomych. Dlatego też dzięki temu udało się zrealizować tak wiele potrzeb.
Myślę, że przed świętami to jest taka dobroczynność jest bardzo istotna. Może tak, żeby ze spokojem po prostu usiąść do wigilijnego stołu i podzielić się opłatkiem. Szczególnie, że wśród tych prezentów to nie są tylko nasz dar, ale bardzo często wdowi grosz, bo to są też dary z Grotnik, z koła gospodyń wiejskich, także podzieliły się po prostu, no, bardzo wiele osób składa się na ten prezent.
W paczkach obdarowywani mogli znaleźć takie rzeczy jak żywność, środki czystości, zimową odzież, przybory szkolne. Nie zabrakło też specjalnych produktów takich jak meble czy sprzęt do rehabilitacji. W tym roku jedna z paczek trafiła do rodziny żyjącej w bardzo trudnych warunkach mieszkaniowych z niepełnosprawnym dzieckiem.
Finansowo też nie wyrabiamy po to, a to na leki, a to przejazdy do lekarza, do Łodzi, co prawda, no to tak. I teraz jadę z nim na Sporną do lekarza, po prostu musimy autobusem dojechać, a proponowali nam dojazd do Łodzi za Matkę Polką jeszcze na rehabilitację. Ale udało mi się załatwić tu w Zgierzu, żeby nie jeździć taki szmat drogi.
W ramach tego projektu dary otrzymują osoby zazwyczaj nie korzystające z innych form pomocy. Do akcji zgłaszają ich np. sąsiedzi czy znajomi.
Pani rehabilitantka Małgorzata Przybysz, co syna rehabilituje, zgłosiła nas. Na 100% tak nie liczyłam, że w ogóle przyjedzie ta paczka, ale się udało.
W 2014 roku projekt organizowany był w 570 miejscach w całej Polsce. Paczkę po raz pierwszy przygotował m.in. papież Franciszek, a po raz kolejny prezydent Bronisław Komorowski, a także wielu artystów, sportowców i polityków. Ludzie zaangażowani w projekt kierują się zasadą jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Wierzą, że postępując zgodnie z nią sprawiają, że świat zmienia się na lepsze.
Działający w Zgierzu od 7 lat Uniwersytet Trzeciego Wieku ma bardzo szerokie spektrum działań. Poza innymi obszarami aktywności mocno akcentuje działalność sportową. Wszystko po to, by zwalczać społeczne stereotypy seniora, konsumenta, któremu trzeba pomagać. W gronie słuchaczy uczelni działa prężna sekcja pływacka, która odnosi sukcesy na polu krajowym.
Grupa seniorów w naszym mieście z pewnością jest podzielona. Z jednej strony osoby, które wymagają wsparcia, z drugiej aktywni, pełni zapału i pasji. Osoby te chcą się rozwijać i mają swoje oczekiwania.
Oczekują też takich działań ze strony samorządu, ze strony rządu, ze strony społeczeństwa, żeby tak też móc patrzeć na seniora.
Ogromny potencjał tej grupy możemy odkryć wśród sportowców, którzy nie tylko propagują zdrowy styl życia, ale także można się od nich wiele nauczyć. Od roku przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku działa grupa UTW Masters Zgierz, w skład której wchodzą zgierzanie i mała grupa łodzian.
Mastersi to ludzie, którzy przekroczyli ledwo 20 lat, tak? To jest bardzo zróżnicowana grupa, bardzo różnorodna, tak? Wiekowo i oni startują we wszystkich konkurencjach, znaczy we wszystkich zawodach ogólnopolskich i międzynarodowych również.
Wśród licznych dyscyplin z pewnością dumą jest sekcja pływacka, która ma na swoim koncie wiele sukcesów.
Już sukcesy się pokazały w postaci drużynowego trzeciego miejsca w kraju na ponad 110 pływających czy startujących klubów.
Można mówić także o wielu zwycięstwach indywidualnych w postaci przeszło 40 aktualnych rekordów Polski. Chlubą zespołu jest najstarszy pływak sekcji w Polsce, 92-letni Kazimierz Mrówczyński, który bierze udział w głównych mistrzostwach Polski, gdzie liczy się klasyfikacja medalowa.
W czerwcu no, zdobyłem na tych moich od 90 do 94 cztery medale złote. 400, 200, 100 i 50. Zdobyłem rekord Polski, pobiłem jako klasyk. W moim wieku naturalnie.
By zdobywać rekordy, potrzeba stałych treningów. Sekcja pływacka licząca obecnie 25 osób jest otwarta dla każdego, kto chciałby w pływaniu się dalej rozwijać. Wśród zawodników mamy jeszcze jedną wyjątkową zawodniczkę, która reprezentuje środowisko lekarskie na licznych zawodach sportowych lekarzy, a w tym roku otrzymała nominację Lekarz 2014.
Bo to jest spore takie wyróżnienie, że no oczywiście to są też sportowa sprawa, bo są liczone medale, to, żeby to było bardzo tak dokładnie i tak po prostu sprawiedliwie starają się to zrobić, tak spływa to ze wszystkich izb. No i bardzo to miłe.
By zostać docenionym, potrzeba jednak dużo wysiłku i pracy. Oni jednak treningów się nie boją, bo wiedzą, że to świetny sposób na podtrzymanie kondycji, a także przypomnienie sobie lat młodzieńczych.
Niesamowicie przyjemne, kiedy człowiek się może poczuć właśnie tak, jak się kiedyś czuł, jak miał tam 12, 15, 20 lat.
Druga młodość w pływaniu przyszła niedawno, kilka lat temu. Wciągnęła mnie w to koleżanka, która nieco wcześniej zajęła się pływaniem w tym drugim wcieleniu. I tak mi zostało i coraz częściej, i coraz wyżej, i coraz lepsze rezultaty.
Przede wszystkim człowiek powinien się ruszać, uprawiać ruch. To nieważne, czy to będzie pływanie, czy bieganie, czy jeżdżenie na rowerze, czy jeżdżenie na nartach, na łyżwach. Ruch.
Warto zatem bez względu na wiek pamiętać o odrobinie aktywności każdego dnia. Nikogo przekonywać do tego nie trzeba, choć oczywiście mobilizacja kolegi czy koleżanki może okazać się bardzo pomocna. Być może zapisanie się do UTW Masters Zgierz mogłoby pomóc tym nieprzekonanym.
W mediach często powtarzane są apele o oddawanie krwi dla osób, które uległy wypadkom czy potrzebują przeszczepu. Z pozoru proste rozwiązanie, czyli sięganie przez szpitale po zapasy życiodajnego płynu, wcale proste nie jest. Krwi zwyczajnie często brakuje. Aby odwrócić ten niekorzystny trend od dłuższego czasu organizowane są w Zgierzu akcje Nie bądź żyła, podziel się krwią.
Krew to dar najcenniejszy, krew to życie, nieś pomoc, masz ją we krwi. Hasła często słyszane, pytanie czy trafiające do społecznej świadomości. Przekazane pod koniec października informacje niepokoją. Spada liczba honorowych krwiodawców, jedną z przyczyn jest niż demograficzny. To właśnie młodzi ludzie najczęściej dzielą się życiodajną substancją. W Zgierzu nie istnieje stacjonarny punkt krwiodawstwa, jednak okazji do oddania cennego osocza nie brakuje.
Po jednym z pikników zdrowia postanowiliśmy cyklicznie zapraszać tutaj krwiobus do nas ze stacji krwiodawstwa i krwiolecznictwa z Łodzi. I tak 16 raz już są tutaj u nas.
U nas, czyli przy skrzyżowaniu ulic 3 Maja i Łódzkiej. Widok parkującego przy biurze poselskim krwiobusu nie jest tu niczym niezwykłym, nic dziwnego, że chętnych nie brakuje.
Frekwencja coraz większa, z tego bardzo się cieszę, a mam nadzieję, że najbardziej cieszą się osoby, które potrzebują krwi przy operacjach, przy zabiegach. Ludzie, którzy tak naprawdę krew to dla nich życie.
Po raz drugi oddaję krew, namówiła mnie do tego dziewczyna. Myślę, że to każdy Polak powinien spełnić taki obowiązek, ponieważ krew to jest nasze czerwone złoto, które pomaga ludziom.
Podobnego zdania było prawie 30 uczestników sobotniej akcji. Udało się zebrać 10 litrów krwi. W sumie organizowane tu przedsięwzięcia przyniosły 140 litrów życiodajnego płynu. Pomaganie naprawdę nie jest trudne.
Trzeba mieć przede wszystkim dowód osobisty ze sobą, być osobą zdrową, mieć lat ukończone 18. Przyjść do nas tutaj do ambulansu, zarejestrować się. Jest próbeczka wykonywana, sprawdzamy hemoglobinę, czy się nadaje dana osoba do oddania.
Oddanie krwi, oprócz satysfakcji i paczki energetyków, da nam też pewność, czy nie chorujemy. Pobrana krew poddana będzie badaniom wirusologicznym. W przypadku niepokojących wyników zostaniemy o tym powiadomieni. Same plusy.
Oddawanie i jak w momencie, kiedy krew zbiera się w zbiorniku, to nie boli. Należy pracować tylko ręką. Utrata przytomności też mi się nigdy nie zdarzyła, także polecam każdemu.
Najbliższa akcja Nie bądź żyła, podziel się krwią w drugą sobotę marca. Osoby chcące wcześniej oddać krew mogą udać się do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa na ulicę Franciszkańską w Łodzi lub śledzić na stronach internetowych przyjazdy krwiobusów do naszego miasta.
Kochają folklor, śpiew i taniec. Są dumni z polskiej kultury ludowej i z zapałem zarażają nią mieszkańców naszego miasta. Swoje cele realizują m.in. we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury, gdzie swoje próby ma zespół pieśni i tańca Boruta. O ludziach, których pociąga folklor, Justyna Zielińska.
Święta Bożego Narodzenia to szczególny czas, który niesie ze sobą ducha polskiej tradycji. Pastorałki, ubieranie choinki, przygotowywanie ozdób. Jeśli dodamy jeszcze trochę ludowych motywów, poczujemy się jeszcze bardziej magicznie.
Mam wizję, marzenie tej choinki świątecznej, która jest w folkowym stylu udekorowana. Mam nadzieję, że wśród młodego pokolenia zapanuje, już panuje trochę moda na folk.
To właśnie oni, członkowie Stowarzyszenia Miłośników Kultury Ludowej Folkier, którzy zarażają miłością do folkloru. Wśród licznych działań, jakie podejmują w swojej misji, jest także edukacja skierowana do najmłodszych zgierzan.
Teraz mamy w głowie taki pomysł, pracujemy nad scenariuszem zajęć właśnie związanych z edukacją regionalną, edukacją związaną z kulturą ludową dla młodzieży.
Mali zgierzanie bardzo chętnie korzystają z takiej oferty, jak na przykład warsztaty dekupaż w Miejskim Ośrodku Kultury.
Mi się akurat ten pomysł podoba, bo tutaj na przykład młodsze dzieci mogą rozwijać i uczyć się tego, jak można nauczyć się z tego zrobić.
Bardzo lubię ubierać choinkę. Zawsze u babci mamy żywą choinkę i ubieram ją. No tutaj zajęcia są potrzebne, bo tutaj można się rozwijać na różne, na przykład tańczyć.
Żeby móc się rozwijać, niezbędne są do tego miejsce, ludzie, wsparcie instytucjonalne. A tego z pewnością nie odmawia Folkierowi MOK. To tutaj stowarzyszenie ma swoją siedzibę. Tutaj również swoją pasję rozwijają tancerze zespołu pieśni i tańca Boruta. Dyrektor MOK-u z dumą opowiada o tej współpracy.
Układa się, jak widać, wspaniale.
Folkier to grupa ludzi w różnym wieku. To, co ich łączy, to miłość do tradycji i chęć podtrzymywania polskich zwyczajów. A tymi z pewnością możemy się pochwalić. Przy okazji świąt pamiętajmy o motywach ludowych, które mogą towarzyszyć nam chociażby na domowej choince. Dla widzów telewizji CENTRUM prezes stowarzyszenia Jakub Pyżanowski przygotował specjalną niespodziankę.
Chciałbym również Państwa zaprosić do konkursu organizowanego przez Stowarzyszenie Folkier. Pierwsze trzy osoby, które po obejrzeniu materiału napiszą maila na adres mailowy Telewizji CENTRUM, dostaną taką lub bardzo podobną bombkę wykonywaną podczas warsztatów z dekupażu.
Zachęcamy do wysyłania zgłoszeń na adres redakcja@centrum.zgierz.pl.
Wizyta w Zgierskim Muzeum pozwala na swoistą podróż w czasie. Na parterze budynku szczegółowo zrekonstruowano wnętrze mieszczańskiego domu z przełomu XIX i XX wieku. Około 90% eksponatów pochodzi ze zbiorów zgierskiej rodziny fabrykanckiej. O wrażeniach, jakie na zwiedzających robi Kruszówka w materiale Kuby Niedzieli.
XIX wiek to okres wyjątkowego rozwoju Zgierza. Dzięki wprowadzonym przez ówczesne władze ulgom, zwolnieniom z cła czy przekazaniu fabrykantom placów pod budowę zakładów, Zgierz stał się czołowym ośrodkiem przemysłu sukienniczego. Pamięć o tamtych czasach przywołuje wystawa zorganizowana w budynku przy ulicy Dąbrowskiego.
Możemy się tutaj w Zgierzu pochwalić, może i małą, ale jedyną w Polsce tak kompletną ekspozycją poświęconą wnętrzu mieszczańskiemu z przełomu XIX-XX wieku, które należało do jednej fabrykanckiej rodziny.
Rodziny Krusze, stąd nazwa całej wystawy Kruszówka. Ekspozycja funkcjonuje na terenie muzeum od dłuższego już czasu. Pretekstem do zorganizowania spotkania muzealnego poświęconemu wnętrzom mieszczańskim było wydanie nowego katalogu. Poprzedni w całości wyprzedano.
Stwierdziliśmy, że trzeba ten folder, ten katalog napisać na nowo i oprócz opisu tych wnętrz, historii, koleżanka, która opiekuje się właśnie Kruszówką, Magdalena Grabia-Krawczyk, popełniła artykuł na temat właśnie rodziny Kruszy.
Zgromadzeni wysłuchali historii Towarzystwa Akcyjnego Lorenz i Krusze, które, rozpoczynając działalność właśnie przy dzisiejszej ulicy Dąbrowskiego, z czasem stało się drugą największą fabryką włókienniczą w Zgierzu. Po wykładzie goście odwiedzili zrekonstruowane z dużym pietyzmem wnętrza.
Największe wrażenie na naszych tutaj zwiedzających robi to, że jak wchodzą na naszą wystawę, to czują się jak w prawdziwym domu. Czują, jakby po prostu jego właściciele przed chwilą stąd wyszli.
W salonie meble w stylu Ludwika XV, na ścianie portret członka rodziny. W gablotach pamiątki osobiste po właścicielach, a na stołach oryginalne sztućce. Rekonstrukcja kilku wnętrz nie była łatwym przedsięwzięciem. Szczęśliwie, dzięki współpracy z potomkami zgierskich fabrykantów, ekspozycję udało się stopniowo rozwijać.
Ona była otwierana w dwóch etapach. Pierwszy etap to był w 90 roku, gdzie oddana do użytku publiczności był salon w połączeniu z jadalnią, a drugi etap to dopiero 98 rok, gdzie oddano sypialnię, korytarz i kuchnię.
Wnętrza do tej pory chętnie odwiedzane przez gości muzeum. Trafiają tu nie tylko wycieczki szkolne.
Przyjeżdżają do nas specjaliści, którzy zajmują się wnętrzem, mieszkalnictwem wnętrz mieszczańskich z całej Polski tak naprawdę. No, mieliśmy tutaj gości z Warszawy, profesorów z Uniwersytetu Warszawskiego. Była u nas też pani Ewa Braun, która robiła dwa filmy.
Ewa Braun, zdobywczyni Oscara za scenografię do Listy Schindlera. Kruszówka to jedna z wystaw stałych Zgierskiego Muzeum. Jednocześnie placówka jest w trakcie realizacji kolejnych projektów. W połowie stycznia w budynku przy ulicy Dąbrowskiego pojawią się stanowiska interaktywne dla młodzieży. Będą one częścią wystawy Nauki Dawne i Niedawne, którą lokalne muzeum współorganizuje z Uniwersytetem Jagiellońskim.
Posłanka Agnieszka Hanajczyk 7 lat temu zainicjowała akcję pomocy najbardziej potrzebującym dzieciom. Przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej co roku udaje się trafić do tych małych zgierzan, którym słodka paczka osłodzi świąteczny czas. Nie udałoby się to jednak bez udziału firm czy ludzi, którzy wspierają organizatorów finansowo lub rzeczowo. O możliwości przyłączenia się do akcji rozmawiała Justyna Zielińska.
Witam serdecznie Państwa. Ze mną jest pani poseł Agnieszka Hanajczyk oraz dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, pani Ewa Lesiak. Porozmawiamy dzisiaj o akcji Gwiazdka 2014.
Siódma gwiazdka, także tradycja już jest to oczywista w Zgierzu. Za nami bardzo zielone chyba daglezje, więc myślę sobie, ponieważ dosyć biedny jest póki co ten Mikołaj w tym roku, pewnie jedzie na rowerze i biedny dźwiga te prezenty. W związku z tym liczymy, że, a gwiazdka jest pani dyrektor 22, że do 22 jeszcze wiele mikołajowych serc i dusz się obudzi w Zgierzu.
W jaki sposób włączamy się do akcji?
Zachęcamy wszystkich mieszkańców naszego miasta do wpłat, ewentualnie do darów rzeczowych. Organizatorem, koordynatorem akcji po stronie MOPS-u jest Małgorzata Łajko. Można tutaj wpłacać kwoty na konto Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, wyznaczone konto na stronie internetowej. Natomiast po stronie tutaj pani poseł Agnieszki Hanajczyk akcją zajmuje się Cezary Duraj.
Jakie prezenty trafią do naszych najmłodszych zgierzan?
No cóż, dzieci lubią słodycze, więc na pewno tych słodyczy będzie dużo, ale będą również książeczki, bajki, będą również artykuły spożywcze. Mamy również takich przedsiębiorców, którzy już od lat z nami współpracują, a także osoby fizyczne, którzy przekazują nam również dary w naturze, właśnie słodycze, czekolady, wędliny, wędzonki, także wszystko, co możliwe.
Ja chcę powiedzieć, pani redaktor, jak to z Mikołajem do końca i z prezentami. Do końca nie wiemy, jakie będą prezenty. Na pewno będą bardzo miłe, to będą niespodzianki.
Niespodzianka.
Będziemy wszyscy, dzieci będą bardzo zaskoczone. Natomiast ja jeszcze bardzo serdecznie zwracam się do wszystkich ludzi, którzy mają tą mikołajową duszę, żeby wesprzeć akcję, a szczególnie serdecznie proszę sygnatariuszy partnerstwa lokalnego. Nie tak dawno podpisywaliśmy takie piękne porozumienie. Ja też jestem sygnatariuszem, w związku z tym ja już dzisiaj dokonam wpłaty, pani dyrektor. Dzieci czekają, bardzo niewiele czasu do gwiazdki. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Oczywiście Telewizja CENTRUM również zachęca wszystkich mieszkańców naszego miasta do wsparcia akcji Gwiazdka 2014.
Zapraszamy.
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 Zaraz po wydarzeniach zapraszam na relację Justyny Zielińskiej z zapaśniczego memoriału imienia Marcina Kurpińskiego. Zachęcam także do oglądania naszych programów na naszej stronie internetowej www.centrum.zgierz.pl oraz w serwisie YouTube. Dziś w wydarzeniach to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w piątek, jak zawsze o godzinie 18:30.